Moi znajomi nie grają w gry, okej?
A moi znajomi nie mają komputerów, żeby grać w gry takie. Dlatego Liga Minecraft.
Women.
No, twojego też często nie rozumiem.
Hej.
Dobra, i wylądowaliśmy tym
Na przykład?
To scratch your paint job.
Nic nie powiem, bo lądujemy helikopterem.
Ale masz te specjalne słuchawki, więc możesz powiedzieć.
Co?
Ja wszystko usłyszę.
Ale ja nie mam specjalnych.
No,
Nie mam specjalnych.
Another day in paradise.
tobie nie dalej, bo myślę, że jesteś głuchy. Bo mnie nie słuchasz.
Refugees.
O, teraz mam ten laserek, co ty miałeś, a się zastanawiałam, skąd ty go masz.
All headed for Jerusalem.
Mam pytanie, powinienem się obrazić w ogóle?
Nie.
Aga, zobacz sobie tam na lewo. Widzisz tam z daleko? Takie coś?
Na lewo?
Tam gdzie ja patrzę.
A ty jesteś tam.
A, no to popatrz tam. Widzisz? Co tam leci?
No.
Dobrze, to tyle chciałem powiedzieć. Chodźmy dalej.
Chodzi ci o te zombiaki, prawda?
No, o co innego?
<laughs>
Dziękuję za odpowiedź. Chodź o poczekalni.
No, bo nie wiem o co innego, no. No.
Hurry up and get in here.
Myślałam, że trzeba użyć wózka widłowego.
We've got Zeds in the plant.
A to by było w sumie fajne. Przejechałabym się takim wózkiem chociaż w grze.
Dobra, mam adrenalinkę. Jak tam? Masz te skrzynki?
Nie.
Tam na końcu pewnie jest jakaś.
Coś tu jest.
No to bierz jakąkolwiek.
Auto turret is set.
A tu są tylko bronki. Fuck.
Nie masz tej do obrony?
Something you should see here.
No, nie ma.
Pissing me off!
A, bo trzeba mieć ładunek wybuchający, żeby to było.
Ani z jednej, ani z drugiej strony na końcu nie ma nic. Wychodzi na to, że mamy dość bidnie, mimo że mamy...
Nie, bo ja z jednej wziąłem.
No, bida nie wybiera.
No.
Ty nie zapomnij użyć tego granatnika, jak będziesz mogła.
Wiem.
Tej bazuki, przepraszam.
Bycie studentem jest przekichane.
Oj tam, jaki masz problem do bycia studentem? Bycie studentem jest przecież piękne.
They're coming through the dam!
I nie masz kasy, i nie masz kasy, i nie masz kasy. Używasz tego?
Aha, to było tylko na jeden strzał? The fuck?
No. Tam ci pokazywało. Bo to jest bazuka.
Do it! Now! Meds, anyone?
Prawie zabiłem swojego, he. Jak przyjąć adrenalinę?
Bitches.
Nie wiem.
This'll help.
Aha, to tak działa. Green Gold jest zaatakowany.
No, bo trzeba go bronić, bo to taka tencja jest.
We got a lurker!
Aga, pomocy, Aga, Aga, Aga.
Idę.
Dzięki. Musimy go bronić. Musimy bronić bramy. Ja trzymam zawsze celownik jak coś, tam gdzie jest głowa mniej więcej, co nie? I po prostu ruszam prawo, lewo.
Ja to tam wiem.
Miałaś plecy. Dobra, idę sobie wziąć ammo.
Beautiful! Reload! Come on, bitches!
Szybko gincie. Kurde, ile tu zombie jest.
No, to sobie pomyśl sobie było na tamtym.
Znaczy, jakim tamtym?
Na tym większym poziomie trudności.
A, przekichane było, no. W sensie, pewnie byłoby tyle samo, ale byłyby trudniejsze do zabicia.
No. Jak czytałam, tam jest chyba, że też jak cię sojusznik uderzy, to to bardziej damage zadaje.
To masz odczuwalne, no. Czyli takie bardziej realne to jest. Powiedzmy. Kurde, nie trafiłem w niego. Ammo.
Idę chłopu. O, dobra, dałem sobie, trudno. Moje, moje, moje!
I'm reloading.
Dobra, co jeszcze mamy? Tam jest zombie.
Dobra, chyba to się uspokoiło.
Dobra, co jeszcze? Czy będzie jakaś kolejna fala, czy...
Let's check it out. I call shotgun.
Ten chłop normalnie wygląda jak ten, jakby normalnie miał dość życia, ten Green Gold. On nie wie, co się dzieje tutaj.
Mhm.
A czemu tak tu stoicie? O.
A, bo robię ładne ujęcie.
A.
No, i tak pewnie go nie użyję, ale przynajmniej będę miał. O, skoczek.
Doc, stay behind us. Building needs pest control.
Da. Po jakiemu to oni gadają? Ja usłyszałam tylko da.
Da. To nie jest Rosja aż taka.
A w niemieckim też nie mówią da w sumie?
No, chyba tak. Szczury są. Co tak stoicie jak kukułki?
Słyszę je? Nie, bo się zastanawiałam, skąd słyszę szczury.
Na dolnym poziomie były.
Ja od razu patrzyłam na ciebie, zazwyczaj ciebie atakują szczury.
No bo mnie lubią. Dobra, tu nie przejdziemy.
Albo dlatego, że jest...
Czyli trzeba iść w dół. Coś jest? Oj. Zombie.
Tędy nie przejdziemy.
Stim boost.
Dobra, ty masz, czekaj. Ty masz. Ty też masz.
This'll help.
I teraz Aga. Też masz. O, jeszcze mi dostał jeden. No, to biorę teraz to. Chodźmy.
Tędy też się nie dostaniemy.
Co? Przecież jak to nie?
Where's the damn door switch?
Przecież właśnie jestem przy nim. Klik.
Tak mi się wydawało tylko.
Exit's clear. Moving out.
O, tędy można zejść.
Jola. Na mnie biegną. Patrz. Przebiegnął każdego, tylko i poleciał we mnie, nie?
We've got to find another way.
Swarms are gone. Turbines ground them up.
Karabin szturmowy, Klara? Nie, PMA leci.
Nie ma tam nic ciekawego?
Nie.
A idę zobaczyć.
Gdzie?
A flara się przydaje.
Ale to jest jako broń.
A, nie, bo raz było takie coś, że jak używałeś flary, to oni rozdupcali wtedy w tym miejscu, ale to pewnie tutaj tak nie zadziała.
Ale gdzie to było?
W którejś misji.
Aha.
Ale to nie ta.
Dobra, bo ja nie mam broni generalnie. Tu jest taki mały problem. Znaczy broni,
Nie masz broni, czy nie masz amunicji?
Through the rocks ahead!
amunicji, czyli na jedno wychodzi, czyli broni też.
Oj tam. Bronią przynajmniej chociaż można rzucić.
<laughs> Tu nie.
Nie, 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 nie podchodź, dosłownie centralnie twoja głowa się znalazła pod moim celownikiem.
Dlatego teraz kucnąłem.
Landmines!
Dobra, przygotujemy się, Aga.
Mhm.
Doesn't even register anymore, Doc.
Wyposażenie pełne. Czekaj, zużyjmy.
The barricade. Drop it on the fence. I gotta get meds.
O fuck, duży!
Idę.
Bull exterminated.
A.
Dobra, biorę apteczkę.
Look, right here.
Nie mam pojęcia, jak używać adrenaliny. Ej, to tak, skoro nikt nie bierze tego, to ja rozdam to. Rozdam to. Nie ruszę się, Aga. Rozdam to. Nie możemy iść.
Drop the damn barricade.
I ło.
Hold up! I see your mines.
Aga, Aga, uważaj, bo tu są miny. Odsuń się. Idziemy wyrzeźbioną ścieżką, nie? Albo nie, nie idziemy, bo to są zombie.
Mhm.
Niech oni będą na...
One nam same wyrzeźbią tą ścieżkę.
No. Dawaj tych na blisko, lecę tych na daleko, okej?
Dobra.
Coś jest plecy. O fuck, wleciałem w to.
Dobra, ja się cofnę szybko po amunicję. Bo chyba już tu nic nie leci.
No to jest dobry pomysł, też się cofnę.
Masz fajną strzelbę na plecach, widziałem.
No, ale na razie jej nie używałam, no bo...
Wiem, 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 wiem. Ale po prostu mówię, że masz, bo ja nie mam.
Ej, to też masz tutaj takiego latającego w powietrzu zombiaka? Przede mną.
Nie.
A ja to sobie tutaj widzę zombiaka takiego w powietrzu.
Dobra, chodźmy Aguś tam dalej.
I'm reloading!
I to będzie sobie dobra na miniaturkę. Zombiak się ze mną wita.
Whoa. I've never seen one that big.
Ago, daj sobie na siebie to coś. Bo musimy tutaj obronić go najpierw. Bo on tutaj naprawia wóz.
Mhm.
Albo w sumie dam tobie. Nie, ty już masz. Dam botowi. Etan, teraz Judy i sam se wezmę. Musimy zbierać te części.
Mhm.
Więc szybciutko. Oj, to jest gruby, pomocy.
Put down that bull.
To są części. Biorę.
Got something. Hold on.
Bierz części i spierniczaj do tego, nie? Mini horda jest.
Widzę właśnie. Kurde, dzwoni ktoś do mnie.
Got a bit pale there.
Jak to dostarczyć? O.
All yours.
Dostarczyłem? O no, dostarczyłem. Ty nie dostarczyłaś, a nie dostarczyłaś teraz.
Kurde, czekaj, mama do mnie dzwoni.
Nie zapauzuję tego, wiesz o tym.
Wiem.
Got something. Hold on.
Ja ginę.
Widzę.
Zbieraj części, zbieraj części. Idź po części, bo boty nie zbiorą części.
Mhm. Ratuj Gringota, jedę po części.
Hold on. Good as.
Ja ginę.
They're everywhere.
Chyba. Jeszcze, dobra, jeszcze nie.
Want me? Come get me. All yours.
Ja idę po ostatnią część, jak coś. To tam go broń, okej?
Dobra.
Czekaj, jak tędy przejść? Ej, bo nie mam pojęcia, jak tutaj wejść do środka.
Nie wiem, musisz sobie radzić. Ja tutaj jestem dość zajęta.
Dobra. Ej, pomoc! Dobra, ten chłop pomoże. Mam. Idę z częściami.
I got parts. Running back now.
Na razie nie mogę po niego przyjść, zaraz przyjdę. Już chwila.
All yours.
Zaraz! Nie mogę teraz zejść.
Dobra. Uciekamy tym samochodzikiem.
You want to get out and fucking push?
Jej! Właśnie po to samochodzik zrobiliśmy.
All of you just shut